Durable jest chyba od zarania, nie dziejów, ale od zarania targów Paperworld. Polacy tradycyjnie od wielu lat, przynajmniej od 10, jak jestem na targach we Frankfurcie, na targi mało tego, że nie przyjeżdżają masowo, to przyjeżdżają nielicznie. Częściowo rozumiem argument przeciwko, żeby tutaj nie przyjeżdżać, bo rzeczywiście wiele z tych elementów targowych można zrobić u nas w Polsce. Są trzy. Jedna to nowa seria produktów Smart Office, akcesoria na biurko wokół tabletu i smartfonu. Druga to rozszerzenie asortymentu produktu Duraframe, ramek magnetycznych, o trzy formaty posterowe, czyli formaty plakatowe A2, A1 i 50x70. I trzecia to dla wzmocnienia grupy produktów identyfikatory, bardzo ważna grupa produktów dla Durable. Wprowadziliśmy drukarkę do druku na kartach plastikowych wraz z akcesoriami. Największą nowością, aczkolwiek nowością nie tylko dla branży biurowej, ale dla rynku szeroko rozumianej przyszłości Durable są lampy. Tak, to są lampy z najwyższej półki, lampy, które w praktyce wspierane są mocno przez architektów wnętrz. I to jest projekt na najbliższe lata, również dla Polski.
Na targach Paperworld wystawiamy się po raz 15. Jak co roku jest to dla nas możliwość spotkania się ze wszystkimi naszymi klientami i sprawia nam to przyjemność, że możemy w jednym miejscu, w jednym czasie spotkać się z nimi wszystkimi. Na obecnych targach pokazujemy nasze nowe szkolne kolekcje, które będziemy prezentować na BTS 2015, a także nowe produkty, które się pojawią w naszej ofercie.
Rafał Fudali, prezes firmy Werte. Po raz pierwszy jako firma Werte SA, niemniej wcześniej, 7 lat temu, wystawialiśmy się również na tej hali. Jest to powrót Werte w rodzinę targów frankfurckich. W najbliższej przyszłości planujemy też, nie wiem czy jako wystawca, ale na pewno odwiedzić Paperworld Russia i Paperworld Dubai i mam nadzieję na dalszy rozwój. W tym roku zmieniliśmy całkowicie strukturę naszego pionu handlowego, jak i rozszerzyliśmy bardzo mocno ofertę o nowe produkty z brandem Werte, jak i produkty licencyjne pod markami Disney, Marvel, DreamWorks oraz absolutna jakaś w tej chwili nowość Hasbro.
To głównie chcemy pokazać naszym partnerom europejskim. Chcemy to promować i to był taki pierwszy krok do prezentacji. I oczywiście nie zapominajmy o naszym brandzie Verte, które już w Polsce jest znane i zaczyna dużo ważyć na rynku. Jesteśmy zadowoleni pod względem odwiedzin kupców z Polski, pokazania im naszego asortymentu, poznania naszych byłych partnerów, którzy już nas odwiedzali wcześniej. Mamy parę zapytań o duże kontrakty eksportowe i myślę, że w tym kierunku można ocenić targi jako przyjazne dla naszej firmy. Pierwszy raz prezentujemy ofertę licencyjną składającą się, no, tak jak powiedziałem, z czterech głównych licencji. Przypomnę jeszcze raz, czyli to jest Disney, Marvel, DreamWorks oraz Hasbro. To są kalendarze wieloplanszowe, kalendarze typu Łuki Planner, czyli notesowe na spirali. To są serie związane z greeting cards, czyli mówimy tutaj też o licencjach. Są to nasze portfolia związane z kolekcjami stylowymi, jak i z zaproszeniami, gdzie mocno stawiamy na kolekcje ślubne, co w Europie jest nowym trendem.
Na targach PaperWorld jesteśmy po raz trzeci. Z nowości prezentujemy całą nową serię Coolpacka. 28 nowych modeli plecaków. Prezentujemy trochę nowości z Colorino i też kilka produktów nowych z Patio. Tak, jesteśmy zadowoleni. Dział eksportu nawiązuje nowe kontakty, spotyka się z już istniejącą bazą klientów, także ogólnie wypada to całkiem, całkiem na plus. Szczególnym zainteresowaniem cieszy się linia produktów z Coolpacka na trailerze, czyli na kółkach. I tutaj pojawiają się nowe produkty, tak jak znana seria walizek podróżnych. To jest nowy produkt, a zdobył już duże uznanie, dużo zapytań jest, także pojawia się on w kilku edycjach wzorniczych, ale bardzo pasuje. On pasuje w ogóle do Ryanaira, do bagażu podróżnego. Można to łączyć z innymi systemami, w ogóle cała poszerzona kolekcja cieszy się dużym zainteresowaniem, bo są to nowe, nowe wzory produktów. Tego wcześniej nie mieliśmy.
Targi to jest podczas całego roku taka unikalna możliwość do spotkania się z naszymi odbiorcami, naszymi klientami z Europy. My już od dawna traktujemy rynek europejski tak samo jak nasz rynek polski. To jest dla nas równorzędny rynek. Współpracujemy od lat z klientami właściwie z całej Europy. Oczywiście te kraje, które są bliżej od nas, są nam bliższe, natomiast No, z roku na rok no ta dystrybucja przebiega szerzej. No, Lewiatan jako firma od lat jest postrzegana jako dostawca artykułów biurowych, a od 2 lat my bardzo rozszerzyliśmy ofertę szkolną, a ten rok to jest szczególny rok, jeżeli chodzi o ilość nowych artykułów. No dlatego te nasze produkty szkolne to jest spore zaskoczenie dla naszych klientów, stąd jest duże zainteresowanie. Związaliśmy się z jedną nową marką, to jest marka Paulinda. To są takie produkty kreatywne i one, z tego co ja się orientuję, to nie mają swojego odpowiednika jeszcze na rynku i one cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem w związku z tym.
Na targach Paperworld jesteśmy po raz 14. Naszym głównym celem jest spotkanie się z partnerami, którymi współpracujemy w ciągu roku i chcemy po prostu przedstawić im naszą ofertę. Ponieważ są to klienci z wielu różnych krajów, nie jesteśmy w stanie odwiedzić każdego naszego klienta. W związku z tym spotykamy się tutaj i przedstawiamy naszą ofertę. Planujemy co 2 lata wystawę ze względu na to, że koszty wystawiania są zbyt duże i generalnie uczestnictwo co 2 lata pozwala nam podtrzymanie kontaktów handlowych. W tym roku mamy pudełka w kształcie choinek, które są naszą tanią linią. Generalnie firma Phoenix jest znana z produktów wyższej jakości. W związku z tym, ponieważ jednak klienci oczekują od nas produktów w niższej cenie, stworzyliśmy nową linię choinek wykrawanych. Są to pudełka, które wysyłamy klientom na płasko, gdzie klientom pozwala to zaoszczędzić koszty transportu. No i produkt ładnie się prezentuje, jest atrakcyjny i zdobył popularność.
Witam serdecznie, Goliński Rafał, firma Eurotrade. Myślę, że ten rok jest rokiem 12 lub 13, od kiedy uczestniczymy w targach Paperworld. Jest to jedna z nielicznych okazji, żeby spotkać się ze wszystkimi naszymi klientami, z klientami z Polski, z klientami z zagranicy, żeby przedstawić im pełną ofertę, wszystkie nowości, które w tym roku będziemy prezentować, które będą w naszej ofercie. W tym roku największym zainteresowaniem cieszy się licencja Barbie Power. Jest to nowa licencja, nowa odsłona Barbie, która jest mocno wspierana przez firmę Mattel, mocno promowana. Myślę, że to będzie jeden z hitów tegorocznych. Głównie prezentujemy kolekcje szkolne, ale również naszą markę Craft and Fun, która od wielu lat cieszy się coraz większym powodzeniem. Jak wszyscy wiemy, zabawy edukacyjne dzieci, craftowe cieszą się wśród rodziców coraz większą popularnością, także produkty coraz lepiej są sprzedawane we wszystkich sklepach w Polsce i za granicą.
Jesteśmy na targach Paperworld po raz czwarty. Przede wszystkim koncentrujemy się na tym, żeby rozwinąć eksport. Spotykamy się również z naszymi krajowymi klientami na targach, ale głównie koncentrujemy się na rozwoju eksportu.
W tym roku pokazujemy zestawy kreatywne dla dzieci z masy samoutwardzalnej. To jest nasz nowy produkt. Ponadto z linii produktów tekstylnych pokazujemy FC Barcelonę, Real Madryt, Chelsea. To Real Madryt i Chelsea to są nasze nowe kolekcje w ofercie 2015. W nowej odsłonie tak samo National Geographic, bardziej kolorowa linia, linia etno, a także zupełnie nowy brand Home dla dziewczynek.
Na targach Paperworld wystawiamy się już od ponad 10 lat. Z tego co pamiętam mniej więcej, ponieważ pracuję od lat 11. Jakoś tak w pierwszym chyba czy drugim roku mojej pracy pierwszy raz zorganizowaliśmy wyjazd na targi. Wcześniej wystawialiśmy się tylko w Polsce. No ale nie żałujemy tego wyboru. Nie żałujemy. Wracamy tutaj co roku. Pierwotnie na celu mieliśmy zyskanie nowych klientów, nowych rynków, ale tak się złożyło, że właściwie wszyscy więksi klienci z Polski przyjeżdżają tutaj również, więc obsługujemy zarówno klientów zagranicznych, jak i naszych polskich. Jest to okazja, żeby się w jednym miejscu spotkać ze wszystkimi, nie trzeba jeździć w odwiedziny do różnych krajów, co jest bardzo czasochłonne, również generuje koszty. Tu w tym miejscu mamy wzory, mamy katalogi, spotykamy się ze wszystkimi co roku, odświeżamy znajomość i kontakt. I rzeczywiście co roku zyskujemy nowych klientów i utrzymujemy kontakt z tymi, których zyskaliśmy wcześniej. Z roku na rok te targi bardziej nam się opłacają, przynoszą więcej korzyści i planujemy nadal w nich uczestniczyć. W tym roku wprowadzamy nowe licencje. Pokazujemy Star Wars, która jest bardzo silną licencją dla chłopców, w związku z tym, że Disney bardzo rozwija ten temat, planuje na 7 lat filmy, nowości co roku, jest bardzo duża promocja tej licencji i duża jej popularność, dlatego mamy aż 3 kolekcje w swojej ofercie na ten rok. Również Avengers dla chłopców, też nowy film wchodzi, też szeroka promocja. No, dla dziewczynek najsilniejsza Frozen, która po prostu bije rekordy, zastępuje powoli Violettę, którą również mamy. Zupełna nowość to jest licencja Assassin's Creed do gry komputerowej. Pierwszy raz weszliśmy w licencję z gry komputerowej i nie żałujemy tego. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni rezultatem. Jest duże zainteresowanie również firm zagranicznych, więc to jest taka zupełna nowość, którą mogłabym polecić. No i rozwijamy linię fashion w plecakach. Do tej pory mieliśmy właściwie linię dziecięcą, szkolną i linię młodzieżową, stricte też szkolną. Od tego roku będziemy silniej rozwijali linię fashion, czyli takie plecaki bardziej uniwersalne, z naciskiem na to, co modne, co ciekawe, co oryginalne w modzie.
Casio już od zawsze jest na tych targach tu na Paperworld w Frankfurcie. To jest nasza najważniejsze targi tutaj w Frankfurcie, gdzie możemy prezentować nasze kalkulatory. Teraz w marcu będziemy mieć dwa nowe kalkulatory dla szkoły i te tutaj dzisiaj prezentujemy. Dystrybutorem w Polsce jest firma Zibi we Warszawie, którzy dla nas sprzedawają kalkulatory.
Chciałbym wszystkich serdecznie pozdrowić i życzyć wszystkim dobrego roku.
A teraz chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich czytelników magazynu Skanera.
Pozdrawiamy czytelników magazynu Scanner.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich czytelników magazynu Scanner i zapraszam do współpracy z magazynem i z nami.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich czytelników magazynu Scanner.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich czytelników magazynu Scanner i zapraszam do czytania.
Chciałem bardzo podziękować wydawnictwu Scanner za możliwość przedstawienia naszej oferty, rozmowy, w szczególności redaktorce naczelnej.